Jest jedna zasada tortur. Najpierw palce, potem jądra, a później język.
A nie na odwrót? No kurwa, na chuj tu stoisz?
Nie, najpierw jądra, potem język.
Spierdalaj stąd. Mogę tędy?
Możesz przeskoczyć? Może ona...
Mogę.
O. No dobra, no to leć tam do tej windy, czy co to tam było?
Nie tu.
O, to... Tutaj?
Oho.
Włączyłeś generator i obudziłeś wszystkich mieszkańców.
O, to ona!
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
To ona!
Tak, tutaj, tędy. Bardzo dobrze, tak jak przyszedłeś. Tędy prosto. I do windy. Czy co to było?
Spierdalaj, biegnij, biegnij, wciskaj to, spierdalaj, fuj. Pierdolę. Wypierdalaj, suko.
<laughs> Szmato, bądź pokorna.
Jezu. <laughs> No bądź pokorna, nie wchodź do windy. Myślałem, że...
Nie wzywaj jej.
Wow, co to jest? Good for save you.
God forsake you.
No widzę, że safe jest w chuj. Chodzimy tu? A może nie.
Myślę, że tu nie wejdziesz. Tutaj też nie wejdziesz. Tutaj też nie wejdziesz.
Otwórz!
Jessica ci śpiewa.
Tutaj?
W studni.
O! Żartowałem! Kurwa maś! O! <laughs> Zobacz, gdzie jesteśmy.
Kanał wentylacyjny. Zawsze to jest rozwiązane.
Idę w lewo.
Elegancko. Idź w lewo.
A może nie. Idę w prawo.
Musisz jednak w lewo.
Wolałem w prawo jednak.
I'm scared.
Dobra, dobra, nie zestraj się.
To ona. Uciekaj. Uciekaj.
Nie, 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 dawaj, pchaj, pchaj, pchaj. O kurwa.
Spierdalaj. Skąd ona się tam pojawiła?
Teleporting, kurwa, ty, ja sama się Ona z drugiej strony!
A, bo ona tu przeszła! Ty mendo, ty. Nie spodziewałem się tego.
Nie wierzę, co za babsko.
Spierdalamy! Kurwa mać!
<laughs>
Pierdolę to, spierdalaj, fuck you! A tu? Nie ma klamki. Lika, tu nie ma klamki.
<laughs> Inżynier nadchodzi. Klamka zaraz będzie. Jak nowa.
<laughs> O nie. Pasuje. O. O.
Notka. Likkaa czyta. Jestem narratorem tej gry.
Likkaa to narrator. Dziękuję, widzę.
Jak nie Filip, to Likkaa, tak?
Do wielebnego proroka Sullivana Knota.
<laughs>
<laughs> Nie no, żartuję. <laughs>
Nagrywasz jak moja mama. <laughs> Wszystko poza tym, co trzeba. <laughs>
Patrz, jaki ładny sufit.
Naprawdę. Dobra.
Ło kurna.
<laughs> Dobra, bo... O. Okej. Powiedział, że on zaraz tu przyjdzie, więc wolałabym, żebyś się schował do kaplicy. Trzeba striggerować tą gierkę.
Nie wiem, o co chodzi.
Nie, on tu nie przyjdzie. Ej, a co się stanie, jak wyjdę?
O, Knot!
Co się stanie, jak wyjdę?
Sprawdź.
Dobra. Cześć!
<laughs>
<laughs> Umarłem.
You dead!
Już wiadomo, dlaczego księża nigdy nie wychodzą z tych kapliczek podczas mszy.
<laughs> Bo umierają.
Dobra. Papież nas tu nigdy nie znajdzie.
Nie? Dołem.
Tu!
Tu dołem, tu dołem.
Dołem! Biegnij! Biegnij, żulu, biegnij! Kurwiu!
Nie wiem, bo twoje życie od tego zależało, bo tak jest.
Spierdalamy! W lewo, w lewo!
No bo tak jest, no bo tak jest.
Szybciej! Ja pierdolę. Kurwa, gdzie?
Czy tam była opona do Ursusa? <laughs> O, krowa.
O fuj.
O, fu.
Sprawdź, czy jest mleko.
Fu.
Spierdalaj, żulu. Ja stąd uciekam. Idę tędy.
Meat hung to cure. Hooks through their Achilles tendons.
A żeś się nagadał?
On ma chujowe te wypowiedzi ci powiem.
No.
Kurwa mać! Pojebało.
Jesteś szybki.
Kurwa, gdzie to się podnosiło?
Za tobą. Tutaj.
Tutaj. Damy radę chyba, damy radę. Spierdalaj.
Śpisz.
Kurwa mać,
Nie śpisz.
O nie.
zostaw mnie ty jędzo. Spierdalaj. Bądź pokorna, kurwo.
<laughs> Szma, to bądź pokorna.
Spierdalamy. <laughs>
Hańba.
<laughs> Hańba! W górę!
O.
Stara, stara kopalnia.
Kopalnie na
Kaktus.
kaktus.
Fucking kaktus. No normalnie nie wierzę, co ty tu robisz?
You fucking cactus.
Fucking kaktus.
Patrz, jak chodzisz, kaktusie.
Spokój się. Co mnie drapiesz?
<laughs> Kartka!
Notka, notka.
Tatka.
Bez klamki. Na kłódkę.
Wiem. O chuj.
Wait, wait.
Ścianę nagrywaj.
This is before I found her hanging. Wake up, wake up. I'm still here.
Uwielbiam to. A. Coś było widać? Przez sekundę? Zobacz.
Ja tu widzę duszka z SCP. Nie z SCP, tylko z Five Nights at Freddy's.
O.
O, widzisz? Ten taki z łzami, ten taki pikselowy duszek.
No.
<laughs>
Snuff! <laughs>
FNAF! FNAF Confirmed.
Snuff! <laughs>
Wiedziałem zawsze tutaj William Afton ma trzy palce.
I always come
Co jest?
I always come.
back.
<laughs>
Nie chcę tędy, idę tędy.
Come!
Kurwa, nie spodziewałem się tego. Idę tu. Zamknięte. To idę. Nie wiem, gdzie idę.
Jessica.
Prawo czy lewo?
Prawa czy lewy?
Jak Mario.
Biorę tu.
Prawo.
Pamiętaj, w Polsce są tylko dwa wybory, albo PiS, albo PO.
Ej, nic nie widzę! O! Żartowałem! Żartowałem!
<laughs>
Żartowałem! Żartowałem! Kurwa mać! Jezu, nie lubię.
Rozwaliło mnie to.
Nie lubię takich jebanych korytarzy.
<laughs> Filip biegnie na pełnej piździe. Nagle szafki się otwierają.
<laughs>
Jak ta pełna pizda była, to nagle wygasła. <laughs> Bo Filip się zesrał.
O! Kurwa mać! Nóż w dupę!
Jess's The other half of this
<laughs>
Nie mogę.
must be somewhere. Jessica would have left the hangman somewhere.
To jest bardziej przerażające niż... Jezu, przebieg tu! Nie chcę tam iść! To jest bardziej przerażające.
Powiedziałbym coś, ale ten żart już jest wyruchany 1000 razy, że pojawia się i znika.
<laughs> Czarny na pasach.
Tak, tak.
Jezu, to jest przerażająca ta gra, powiem ci. Znaczy, przerażające są te korytarze. Tak ci powiem.
Ogólnie ja uważam, że motyw szkolny w grach horrorowych jest straszny.
Jest do bani. A nie wiem, komu to...
No, kartkówki, sprawdziany. Też mnie to przerażało. I teraz będziesz musiał przesunąć to tak, żeby było powieszone to dziecko.
A, tutaj, no, faktycznie.
Ale musisz umieścić tą karteczkę jeszcze. Przeładował broń. Kamera została przeładowana. Jebany idealnie wcelował.
Unforgivable. Yeah. Sounds about right.
Nic teraz.
Nie wiem. To tylko tyle miałem pomysłu.
<chuckles> <laughs> Może teraz oświetlony pokój będzie otwarty.
Na tym się kończy moja współpraca.
Pamiętaj, że to jest sen.
Może.
Według mojej teorii. Byłeś tu.
Byłem, ale wtedy było otwarte, a teraz jest zamknięte.
Też. Nie, to też było otwarte. To może być zatrzaśnięte.
Zatrzaśnięte. Na.
Może hasło musisz do jakiejś kłódki znaleźć teraz, czy coś. Bo teraz dowiedziałeś się słowo unforgivable.
Jakie kurwa kłódki.
Szukaj jakiejś kłódki, gdzie trzeba wpisać jakieś litery, czy coś.
Jezu, pojebało cię, że ja będę sobie szukał.
Bo poznałeś słowo... No, poznałeś słowo unforgivable.
Otwarte są drzwi.
Kurwa, dostałeś chyba kolki.
No trochę.
Now the letters are not lined up.
Nie są poukładane. No to poukładaj je teraz, unforgivable.
Co?
No wróć do tamtego pokoju, jakieś litery tam były do poukładania. Nie to, gdzie ty biegniesz?
Wracaj.
Tam, gdzie ten telewizor był VHS-em.
Nie, ty gdzie ty biegniesz, Filip? Wracaj do tamtego pokoju, gdzie przesuwałeś telewizor.
A! Kurwa. Ja mam panikę.
Filip jest tak... Ale nic się nie goni.
Nie ma panikuj, nie panikuj.
I tak mam!
Szukaj gdzieś, gdzie mówił tutaj literach coś, że coś jest niepoukładane.
Nic tu nie ma kobiet, znaczy Siner.
Poczekaj.
Skanuj, powoli obracaj ekran. Zobacz na ściany. Mamy mapę. Mapa nic nie mówi. Pokaż ten telewizor od tyłu. Przyjrzyjmy mu się, bo coś tam mówił, ale coś... Możesz go przesunąć, okej. To już wiemy. A za tobą tablica?
Nie, to...
We are loved. Tutaj są jakieś notki.
<clears throat> Mi się wydaje, że to nie tu. Jezu, nienawidzę tego.
No ale bez powodu nie mówił nic o literach.
No tak, ale raczej nie tu.
A w tym pomieszczeniu co jest?
Burdel.
A stąd wziąłeś chyba tą kopię. Ta, stąd wziąłeś tutaj chyba już wszystko znalazłeś w tym pokoju, bo stąd wziąłeś tą, ta, przezrocze stąd wziąłeś. Dobra, to chyba szukamy jakiejś kasety do tego telewizora. Chyba że musisz go przesunąć do zasilania. Bo ty
Poczekaj chwilę, ja znajdę.
możliwe, że do gniazdka musisz go przesunąć, żeby podłączyć go do zasilania, żeby można było coś obejrzeć.
Nie, jego tam się nie da przesunąć.
No przesunąłeś go przecież.
W sensie nie da się go dalej przesunąć, to był maks. Tam krzesło leżało.
A. Mhm. Bez powodu?
No to można było go przesunąć, żeby baterię zdobyć.
Ale przecież tak czy siak wziął baterię, nie potrzebował iść za niego. W sensie nie potrzebował przesunąć, żeby iść do tego telewizora.
Potrzebowałem.
Ja pierdolę, tak to jest, gdy gry są zbyt inteligentne na graczy, które w nią grają. <laughs>
Nie, nie, proszę, to nie tak, to jest panika moment, to jest szkoła, panika moment, nie wiem, o chuj ci chodzi.
Wszystkie flashbacki z Wietnamu, ze sprawdzianem kaczkówek.
Leży.
Matura.
Jezu, cały czas.
No dobra, tutaj nic nie ma.
Tu już nie ma nic. Tu już wiemy, że nic nie ma. To już wsadziłeś. Sprawdź, możesz zrobić palcami kaczkę.
A tu w prawo dalej?
<laughs>
Nie wiem.
Tutaj chyba...
Drzwi, zamknięte drzwi.
Te też.
A tu masz właśnie z drugiej strony zatrzaśnięte.
Zamknięte drzwi. Tamten telewizor mi śmierdzi. Mi się wydaje, że przy nim coś trzeba wykombinować.
Mówisz o tamtym telewizorze. No zaraz pójdziemy zajrzeć, zobaczymy tutaj wszystko dookoła. Tutaj to zamykane.
Dobrze. Filip, weź się uspokój, weź 10 głębokich wdechów, pójdź bąka na uspokojenie i do przodu. Wierzę, że udasz sobie. Że dasz sobie radę. <laughs>
O!
No.
Wiedziałem, że sobie dasz radę.
Biegnę na pałę! Nic się nie stanie, coś...
Ej, właśnie, właśnie, tych drzwi nie było! Tych drzwi nie było!
Się pojawiły się.
Kurwa mać.
Pewnie to jest...
Odwróć się.
To jest teraz na zasadzie, że jeden korytarz się pojawia i znika później, jeżeli pójdziesz w jeden korytarz, to tam się znowu...
O! O!
<laughs>
No idź, biegnij.
Ile razy jeszcze się Ile razy się zaskorujesz jeszcze?
Jesteś w pętli.
Nie patrzę, nie patrzę, idę na ślepo, pierdolę. Pierdolę, powiedzcie, jak coś się zatrzyma.
I nagle został drzwiami. Zamknięte, musisz zawracać.
Zamknięte chyba widzę.
Zamknięte.
Kurwa mać. Idę jeszcze raz z powrotem.
Widzieliście rączkę?
Widziałem tylko zamknięte, biegnę na ślepo znowu. O kurwa! Żartowałem, jednak delikatnie widziałem. Ja pierdolę.
Biegnij z powrotem na wprost, ciekawe co się stanie. Nie idź tu do drzwi, <laughs> idź dalej na wprost.
Spierdalam. Kurwa górą, no chodź tam do góry.
Dostał sufitem.
To można wziąć, chodź tu. Chodź tu, idziemy, spierdalamy stąd w chuj.
Bateria na biurku.
Kurwa, dobrze, że mówisz, bo ja nie patrzę na którym, kurwa. O tu jeszcze. Ja pierdolę, się wystraszyłem, ja chuj z nim.
Jezus tam był. <laughs>
Boga nie mają w sercu i tak.
I'm back here.
Fenty. Ale te śrubki muszą ciebie rysować po brzuszku.
I was just here.
Ja pierdolę.
Ej, ja już tu byłem.
<laughs> Ej, ale cię widzę, ja pierdolę.
O, ty chujcu!
Mlam. Zobacz, znowu lunatykowałeś, no.
Ja pierdolę.
A tak głęboko cię wylizała.
Pierdolę, nie wracam.
Pojebany ta relacja. Record video. <laughs>
The mines. This leads to the mines where the others took Lynn.
Już się nagadał?
Niebo.
No to tyle.
Jeśli ci się podobało, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów.